Cześć. Dzisiaj zrobię wam taki kawałek. Pokażę wam tego Majorka, którego kupiłem ostatnio. No i tam w komentarzach dużo się pokazało takich informacji, że truchło, że jakieś tam, no wiadomo, nie? Słuchajcie, no jak Majorek, nie? Do nowych nie należy, on swoje ma za sobą. No ten Majorek ma już swoje przejechane na pewno, bo jest, no jest zużyty, nie? No ale co? Ogólnie traktor teraz przestał jakieś 10 lat chyba, bo 12 stał. Jego rozebrali, chcieli go zrobić, silnik, ale że tak powiem przerosło to ich oczekiwania. Coś ten pan mi tam mówił, że wał był napawany, coś tam było z nim robione, no i że tam znowu tą panewkę wybrało, że stukać im zaczęła, więc jeżeli chodzi o ten, no to oni to zostawili, bo tak, później kupili 60, no i oni już tą 60 obrabiali. Ten Majorek tak stał w szopie 12 lat, więc no, pracował tylko, bo był na wąskich kołach. Był wzięty do prywatnego gospodarstwa z PGR-u w 70 chyba drugim roku. No i od tamtej pory był właścicielem ten sam pan i pracował, on miał koła założone, ma oryginalne koła też, tam na rozmiarze 12,4 na 28, te takie od 330 stare 100 milki, ale ma też miał założone 32 cale, nie? Te lekko podwyższane takie felgi. No i tam chyba były 8,5 albo 9,5 na 32 te opony. Zaraz tam sobie pójdziemy do niego i zobaczymy, nie? No i wielu tam w komentarzach pisało, że co tu ratować i tak dalej, nie? No bo tak widać, nie? Że on ten silnik rozebrany. Jak zajechałem, to w ogóle ciągnik był w częściach, osobno był tył, osobno był silnik i osobno był przód, nie? No i pan mi go chciał turem wsadzać, ale ja mówię, dawać, weźmiemy ile to jest, raz, dwa, blok jest wypruty, to raz, dwa i go weźmiemy ten, na 4 śruby, 5 przyłapiemy, do skrzyni biegów przyłapiemy przód na 4 śruby i gra, aby tylko na lawetę go wpiąć, wepchnąć, spiąć pasami do domu, nie? No. No i co tam jeszcze o tym Majorku? No i tutaj wam zaraz pokażę, bo mam na pace części z silnika, czyli mam cały silnik praktycznie w częściach rozebrany. Tutaj, więc silnik jest, wał, wszystko tutaj jest. Już wam zaraz pokazuję. Więc tutaj mam cały silnik do Majorka w częściach. Silnik jest tutaj praktycznie, no wszystko jest, bo to silnik był rozebrany, dlatego że no chcieli go remontować, ale że tak powiem, Kupili później już 60, więc Majorek już sobie stał. Tam mam głowicę, no wszystko jest, nie? Tutaj jest miska olejowa, tutaj mam pokrywy, dekle, tam wszystko, pompa olejowa jest, o, stopy główne, tu są głowice. No jest tutaj tego trochę, jak to przy silniku. To jest pompa wtryskowa oryginalna, która przy nim jeździła, ale oni potem zmienili pompę i tam jest jakaś pompa inna. Zaraz to pokażę wam, jak pójdziemy tam do tego Majorka. No i tam ten skrzynka na akumulator, pompa woda. Co ciekawe, on ma koła pasowe, ma dwuklinowe, nie? Dwurowkowe. No i tam widzę na pompie wodnej ma takie koło. I widziałem gdzieś koło pasowe też takie było. Dwurowkowe. O, tutaj widać, jest koło dwurowkowe, no. Korbowody z tłokami, no to tutaj wszystko jest, nie? Tu raz, dwa, trzy. No ma, no cały silnik w częściach, nie? Tu widzę wieniec zbity z koła zamachowego, nie? No to sobie silnik tutaj cały żeśmy wnieśli i rzuciłem po prostu na pakę. A sam blok tylko jest przyłapany do skrzyni biegów, do obudowy. No wał pomierzyłem, więc faktycznie tutaj jest wał, to jest chyba szrot, bo wał pomierzyłem to tak, główne są nominalne, natomiast korbowodowe pierwsza i druga są na drugim szlifie, powiedzmy, że drugi szlif. No a trzecia jest tak zużyta, on był zatarty, to obróciło w ogóle panewkę, to widać nawet, nie? I tutaj na tym jest tak jakby czwarty szlif już, nie? No, 59 rozmiar. Więc nie wykazuje tu nic więcej, więc nie wiem, czy tego już na piąty szlif się nie zrobi, bo są tak duże te sznyty, że zużycie jest tak wysokie, że po prostu no będę musiał szukać wału. Także jakby ktoś tam z Was miał wał do Majorka nadający się do szlifu, może być od Zetora 5011 też, czy 5211, bo to są te same wały. No to proszę tam na maila mi napisać lub w komentarzu, nie? To będziemy się tam gdzieś tam zdwaniać czy coś, także no i do Majorka ogólnie części jakieś, to będziemy weryfikować wszystko po kolei, nie? No a teraz idziemy, pójdziemy tam na ogród, on jest tam pod plandeką przykryty i wam pokażę. No i jesteśmy już koło Majoreczka. No tak to on się tu prezentuje. No jest zjedzone tutaj wszystko, nie? No, koła to wiadomo, nie? To jest wszystko zardzewiałe. Opony spękane. Opony, jakie są opony? 9 na 32 Barum. Barumy. No.
To są felgi takie, no jak majorek, no zażygany cały olejem, zabrudzony, wszystko. Co ciekawe, ma tutaj fajną pompę. Tutaj pompa wtryskowa. O, nie jest PAL, tylko to jest po prostu Friedmann and Meyer Austria, czyli to jest pompa oryginalna, na której licencji były robione też nasze mieleckie pompy. No i to jest trzycylindrowa, trzysekcyjna pompa. No i tutaj na łoże widzę, wszystko pasuje, tak jakby też do Majorka było to robione, więc być może gdzieś tam były zakładane, bo tak jak pokazywałem wcześniej, oryginalna pompa leży tam na aucie i ten pan mówi mi, że oni później jakiś pompiarz tam polecił tą i założyli tę pompę, no i na niej już do końca jeździli, tak, tym traktorem. No, co tam, rozrząd tam jakiś jest, koła nie. Maska nie wygląda najgorzej, wymaga dopieszczenia, wiadomo. No, przód, przód, jak przód będzie się robić, tulejować, nie? No, z tej strony, no, filtry, rozrusznik, my go tak tylko przyłapaliśmy. No, siedzenie, no. Tutaj podest do wymiany, cały się zapadł. No, tutaj taka rdza aż odchodzi. O, taki ten smar odchodzi z tym, no i no tutaj taki, jak się popatrzy na zwolnicę, to właśnie taki zeżart jest, no bo jak nawozy sypał, a nikt go nie mył, no to tak będzie, nie? Błotniki widać oryginał. Niebieski był. I maska też taka niebieska, no. Błotniki oryginał, ale tutaj coś się, nie wiem co tu się stało, czy zeżarł, czy wyrwał ktoś. Tutaj nie ma ćwiary błotnika. No z tyłu tutaj zaczep dolny jest. Belka. Co tam? Wałek zablokowany. Włączony chyba, no. Podnośnik. Podnośnik stary typ, czyli taki jak ja mam w tamtym majoreczku też. Stare typy. No to wszystko jest zastane. Wszystko do rozruszania jest, nie? No, z tej strony zażegany strasznie olejem, taki widać aż kurzu tyle. No, zaczep.
No, zaczep jak zaczep. No wiadomo, no, ten ciągnik swoje lata ma za sobą, ale jest to kawałek historii i ja uważam, że warto ratować takie coś i robić wszystko, żeby to doprowadzać do stanu używalności. No, tak patrzę tutaj. Czemu to tak jest tu zrobione? Nie wiem, to jakiś taki pierścień jest dołożony przy pochwie. Tu pochwa normalnie jest. A tam jest jakby pochwa i jeszcze taki pierścień dodatkowy. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. No dobra. No, felgi też tutaj zardzewiałe to wszystko, nie? No, a tu są oryginalne koła. 12,4 na 28. 12,4 na 20, na 11 na 28. No, też takie niebieskie widać. Od niego to są, no, koła. No, opony już takie trochę spękane. Bieżnik jeszcze ładny mają. No, ale już widać, że swoje przeleżały. Na budziku. Na budziku, ile on tutaj pokazuje? 1472 motogodziny, o ile kręcił do końca, no. No, w każdym razie. No, jest roboty przy nim, no nie. Nie mówimy, że tego nie ma. No, ale będziemy pomalutku relacjonować. Będziemy relacjonować. Gdzie to taki luz? Aha, ośka koła pośredniego. Luz na łożyskach tam jest. No dobra, sprężarka. Wygląda sprawa z Majorkiem. I tak się on nam tutaj prezentuje. No, pozdrawiam Was serdecznie.